Dzień dobry, a więc co, święta, święta, trochę wolnego. Dzisiaj znowu pobawimy się kamerami termowizyjnymi, ponieważ mam następną wersję P dwa i możemy sobie je porównać, tak? Czyli mamy Vevora, mamy ToolTop T siedem, mamy Thermal Master P dwa oraz P dwa Pro. I teraz w momencie, gdy zakupisz na przykład taką termowizję Vevora, w zestawie dostaniesz taki worek na tą kamerę i instrukcję obsługi, kabel U S B C i nic więcej. Aha, kartę microSD jeszcze. Natomiast w przypadku ToolTopa w zestawie otrzymujemy takie etui na samą kamerę, instrukcja obsługi, nic więcej. W przypadku P dwa w zestawie dostaniesz takie malutkie etui otwierane, kabel U S B oraz instrukcję obsługi, tak? W przypadku P dwa Pro nie mamy etui, natomiast mamy taką nakładkę do makro magnetyczna oraz instrukcja obsługi, kabel U S B C. Kamerka Vevora jako jedyna nie ma opcji nagrywania filmów wideo, możemy tylko robić nią zdjęcia, tak? Po kliknięciu tutaj guzika kamera zapisała nam zdjęcie. Jako jedyna ma najmniejszą, najsłabszą rozdzielczość i najsłabsze odświeżanie. Pokazywałem ją w moich wcześniejszych filmach, jeżeli Cię interesuje, możesz zobaczyć, tak? Dzisiaj skupimy się na tych trzech małych kamerkach. Porównamy sobie ToolTopa T siedem Pro do P dwa oraz do P dwa Pro. Jaka jest różnica między nimi? Bo technicznie parametrami to kamerki mają dokładnie te same, powiedzmy, rozdzielczości i te same odświeżanie. Natomiast rozmiarami, rozmiarami no widać, widać różnicę między nimi. ToolTop ma cztery centymetry, ta powiedzmy P dwa ma trzy centymetry, no i najmniejsza P dwa Pro powiedzmy dwa przecinek siedem centymetra. Natomiast jeżeli chodzi o grubość, to tak to wygląda. Delikatna różnica między nimi jest, co do wielkości powiedzmy, a zobaczymy teraz, jak wygląda w aplikacji to. Mamy trzy kamerki i teraz zobacz. Pierwszego ToolTopa podłączymy do mojego komputera. Nie wykrył. Brak połączonego urządzenia. Ok, P dwa wykrył. Czy możemy wejść na nią? Jest. Chwilę potrzebował, ale załapał, zaskoczył. Tu widać moje podświetlanie LEDowe z monitora. Czyli powiedzmy wersja P dwa jak najbardziej działa, powiedzmy z komputerem. Mamy pomiar temperatury, mamy. Ok. No to ostatnia P dwa Pro. P dwa Pro działa, bo akurat tej używałem już wcześniej, bawiłem się. Ale wydaje mi się, że z tej wersji P dwa Pro Mam gorszej jakości obraz niż z wersji P dwa. Nie? Co sądzisz? Jakby się to dało powiększyć. No, tu zoom robiłem, chciał to okienko powiększyć i nie umiem w tym programie powiększyć. No dobra. Dobra, czyli tak. P dwa oraz P dwa Pro powiedzmy działają jak, najba- jak najbardziej z U S B. Możesz podpiąć do laptopa czy do komputera. To teraz weźmiemy sobie tablet i podłączymy tablet, co? Teraz ja sobie do zabawy wykorzystam tablet od syna, a elementem naszej obserwacji tutaj będzie nasza kawka, tak? Kaweczka, kaweczka dzisiaj od pana Michała. Pan Michał Łypaczewski postawił kaweczkę. Dziękuję bardzo, panie Michale. Dziękuję za wsparcie w formie wirtualnej kawy. I teraz zobacz, zainstalowałem aplikację z tą z tej wersji Thermal Master. <clears throat> Włączę sobie nagrywanie ekranu. Podłączymy wersję P dwa. Aplikacja nam się uruchomiła. Wejdźmy sobie w kamera. Zezwól na dostęp. Mamy nasz kubek kawy i teraz ja sobie tu wybiorę, co mam mierzyć. Wybierzemy sobie taki kwadracik. Ile nasza kawa ma stopni według kamery? pięćdziesiąt pięć i pół stopnia. E, tak jak widzisz tutaj zakres mamy od stu do sześciuset. Dajmy sobie może ten, co? Albo nie, dajmy auto. Dajmy auto zmiana. Auto zmiana. I teraz zobacz, tutaj mamy znaczek X trzy, czyli teraz mamy oryginalny, powiedzmy, obraz z kamery, ale jeszcze przez to oprogramowanie możemy go podrasować, tak? Czy jest jakieś opóźnienie? No delikatne widzę, że jest. Widzę, że jest. pięćdziesiąt pięć stopni, powiedzmy temperatura kawy, tak? No to odpinamy kamerkę. P dwa Pro i teraz czy opcja X trzy już jest kliknięta? Domyślnie tak. P dwa Pro według mnie osobiście ma troszeczkę gorszy obraz, tak szczerze powiedziawszy, od P dwa. pięćdziesiąt sześć mieliśmy przed chwilą, teraz mamy pięćdziesiąt cztery i pół. No te półtora stopnia może kłamać, to tam stopień, półtora, dwa stopnie różnicy może być jak najbardziej. <clears throat> Natomiast zobacz, odłączymy, odłączymy sobie tą kamerkę. Kamera jest, ToolTop normalnie pracuje na oprogramowaniu z tego, tylko teraz nam nie mierzy temperatury, nie wiem dlaczego. No nie chcę mierzyć temperatury. Sama kamera działa, ToolTop działa na tym oprogramowaniu. W moim przypadku teraz nie chcę mierzyć temperatury. Nie mam pojęcia dlaczego. To sprawdzimy sobie teraz na Samsungu, na oryginalnej aplikacji z ToolTopa. Nagrywanie ekranu. pięćdziesiąt cztery stopnie, tak? pięćdziesiąt sześć, dobra, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, Czyli między jedynką a dwójką tam było półtora stopnia różnicy, natomiast tutaj znowu powiedzmy ToolTop pokazuje nam pięćdziesiąt pięć, tak jak pierwsza, tak jak P dwa. Ok? Ale powiem Ci szczerze, powiem Ci szczerze, że mam wrażenie, mam wrażenie, że P dwa wersja jest lepsza od P dwa Pro. W sensie takim, że pokazuje po prostu lepszy obraz. Zobacz jeszcze raz. To mamy obraz z wersji P dwa Pro. Już po tym tuningu powiedzmy X trzy wybrane. A to mamy obraz z P dwa. Hmm? Nie wydaje Ci się lepsze? Według mnie osobiście jest lepszy. Delikatnie, bo delikatnie, ale jest lepszy. Tu pomiar temperatury normalnie działa. Pokazuje pięćdziesiąt jeden stopni, czyli cztery stopnie różnicy. pięćdziesiąt przecinek osiem maksymalnie, tak? A tutaj mamy pięćdziesiąt jeden i pół. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt i pół. No może być delikatna stopień, półtora różnicy może być jak najbardziej, tutaj bym się nie czepiał tego. Mamy jeszcze takie rzeczy jak emisyjność. Jeżeli sobie wejdziemy tutaj w ustawienia, ustawienia temperatury, jednostka, bla bla bla, korekta zmiennej środowiska i tu mamy ściągę na dole, tabela emisyjności. Możemy sobie zmienić emisyjność, tak? W zależności czy szkło, czy drzewo, czy metal, cokolwiek oglądamy, możemy zmienić emisyjność do, do prawidłowej. No i oczywiście powiedzmy odstęp, ale zobacz tu, jesteśmy znowu w menu. Ja sobie teraz podłączę znowu tego ToolTopa i ToolTop jest wykrywany jako P dwa Pro. A może teraz nam zadziała pomiar temperatury? O, teraz działa. Zobacz, teraz mamy pięćdziesiąt trzy stopnie. pięćdziesiąt trzy, a te nam pokazywały pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt tam i pół, tak? Fajnie, fajnie, że powiedzmy z tą aplikacją działa kamera innego producenta. Natomiast z aplikacją z ToolTopa już P dwa nie działa niestety. Klika, słychać, że pracuje ta kamera, natomiast no nie uruchomi się, a sama aplikacja nie jest w stanie obsłużyć Thermal Master. Ale w drugą stronę działa, w drugą stronę działa. No to co? Ja biorę teraz telefon i porównamy sobie te kamery. Zrobimy trzy nagrania, zobaczymy, jaka będzie różnica.
No i co? No i co? Co ty na to? Powiem Ci tak, dla mnie, dla mnie pierwsze miejsce jak najbardziej zdobywa P dwa, drugie miejsce zdobywa P dwa Pro, tylko z uwagi na to, powiedzmy, że mamy te makro, trzecie miejsce ToolTop. Natomiast jeżeli bym nie zwracał uwagi na makro, bo powiedzmy do ToolTopa mamy makro i do tego też mamy makro, to zrobiłbym na odwrót. Dla mnie to by wyglądało tak. Pierwsze miejsce P dwa, drugie miejsce ToolTop, trzecie miejsce P dwa Pro. P dwa Pro, ta najmniejsza, ta najdroższa. Co mi się podoba w ToolTopie? Na pewno aplikacja, która powiedzmy po uruchomieniu pamięta poprzednie ustawienia, czyli te punkciki, które ci latają plus minus trzy pomiary temperatury, tak? To jest zapisane, raz sobie tam pozmieniasz i on to cały czas pamięta. To mi się podoba. Na pewno nie podoba mi się, w jaki sposób powiedzmy aplikacja z tego ToolTop mm, rozmywa powiedzmy obraz, bo chce zakryć sztucznie te piksele, te poszarpane elementy. Ten element mi się nie podoba. Co mi się podoba w P dwa? Bardzo fajnie ten obraz powiedzmy przerabia. Ta opcja X trzy powiedzmy wspomaganie tego obrazu jak najbardziej spoko. Pamiętaj, musisz mieć mocniejszy sprzęt, lepszy sprzęt, żeby po prostu się nie zawieszało. Dalej było powiedzmy dwadzieścia pięć herców i ta nakładka nałożona. Ponieważ na moim telefonie Samsungu tym M jedenaście obraz się zawieszał, zacinał. Natomiast na tym tablecie od syna to jest Xiaomi Pad pięć, to dosyć dobre parametry ma ten tablet, a też delikatny spadek widziałem tam. <clears throat> Czyli tak, podoba mi się opcja obrazu. Bardzo ładnie ta soczewka, porównując ją w ogóle, porównując, patrząc tak, na wiesz, na te lustra tej kamery tej, a tej, to ta P dwa jest najmniejsza, a daje najfajniejszy obraz. Dla mnie osobiście najfajniejszy obraz daje dziewięćset sześćdziesiąt na siedemset dwadzieścia, tak swoją drogą, na, na komputerze.
Surowy plik. A nie podoba mi się ta aplikacja od nich, nie podoba mi się to, że aplikacja nie pamięta moich ustawień, czyli ja po uruchomieniu jej ponownie, czy po podłączeniu znowu termowizji, muszę znowu wybrać na przykład y, obraz, wybrać obszar, który chcę, żeby mi po prostu mierzył temperatury. Jak wypnę, wepnę kamerę, to z powrotem muszę zaznaczać, czy wybierać punkty, czy wybierać właśnie ten kwadrat. To mi się nie podoba. Chciałbym po prostu wpiąć kamerę, cyk, oglądam, od razu mam pomiary temperatur, a nie za każdym razem wybierać te pomiary temperatur. Tak samo, jeżeli widziałeś te filmiki z tych pomiarów, powiem Ci, że tak. Bardziej podoba mi się ten pomiar z tego ToolTopa, z uwagi na to, że średnia, maksymalna i minimalna mm, temperatura są rozróżnione kolorami, tak? Żółty, czerwony, niebieski, ale jest to duże widoczne i to mi się bardziej podoba, że jest to duże widoczne. W tej aplikacji z tych Thermal Master powiedzmy, jest to mniejsze, wiesz, tylko kropeczki, a w lewym górnym rogu masz informację, żeby ci nie przeszkadzało na, w obrazie po prostu. To jednak opcja stąd bardziej mi się podoba. Ale jestem zaskoczony, jestem zaskoczony. Jeżeli miałbym te dwie wybrać, na przykład P dwa czy P dwa Pro, a nie potrzebowałbym soczewki makro do powiedzmy elektroniki, no to P dwa. P dwa bym wybrał, jest lepsza. Ja uważam osobiście, że jest lepsza. No i oczywiście w, z P dwa Pro mamy makro, ale nie mamy obudowy żadnej, nie mamy case'a powiedzmy żadnego, tak? W tym przypadku z, z tym wersją P dwa mamy właśnie taki malutki case'ik, fajny. Możemy sobie kamerkę schować, jest bezpieczna. To jest też na duży plus, na duży plus, no bo kurczę, no to nie jest tani sprzęt, nie? Tysiaka czy tam tysiąc dwieście przykładowo wydaje, to jednak chciałbym mieć to bezpieczne, tak? W bezpiecznym miejscu schowane, żeby temu się nic nie stało. Tak więc ode mnie dzisiaj P dwa pierwsze miejsce, no, no P dwa Pro drugie miejsce, no bo mamy tą nakładkę makro, tak? I ToolTop trzecie miejsce. Jeżeli mam nie brać pod uwagę makro, no to ToolTop pomimo troszkę gorszego obrazu drugie miejsce. No i oczywiście ToolTop pracuje z aplikacją Thermal Master. Także wiesz, możemy sobie troszkę pooszukiwać. Jeżeli chcemy mieć lepszej jakości obraz, to możemy użyć drugiej aplikacji po prostu i tyle. Ja ze swojej strony odsyłam Cię do strony producenta Thermal Master, czy powiedzmy ich aukcji na AliExpress, na, na Amazonie. Kod rabatowy w opisie filmu znajdziesz, kod rabatowy dziesięć procent na stronę producenta lub kod rabatowy właśnie na Amazon czy, czy, czy na AliExpress. Producent również taki kod udostępnił. dziesięć procent taniej dla Ciebie, plus ja mam chyba pięć procent też wtedy jakiejś tam od nich powiedzmy prowizji za sprzedaż. Także jeżeli jesteś zainteresowany, to szczerze powiedziawszy, kup sobie tą, kup sobie tą P dwa, P dwa. Ja bym tak zrobił, ja bym tak zrobił. Jeżeli teraz miałbym kupić termowizję do telefonu, ja bym tak zrobił. P dwa bym wziął, no, bez zastanowienia.
Natomiast jeszcze z Vevorem porozmawiam, może się uda od Vevora jakoś taniej kupić, z jakimś dużym rabatem powiedzmy, to kupiłbym od nich <clears throat> tą termowizję, tą właśnie, tylko ten mądrzejszy, droższy model, który ma jeszcze opcję właśnie nagrywania mm, filmików, tak? Bo, bo to jest super termowizja, ale no cholipka ma troszkę gorszą rozdzielczość i nie możesz nagrywać nią wideo, a to dla mnie to jest podstawa, tak? Ty mi nagrasz wideo i zrobisz zdjęcia, a tą profesjonalnie wyglądasz, ale tylko zrobisz zdjęcie. A zobaczymy, jak mi się uda, zdobędę tą jeszcze z opcją nagrywania wideo. Zobaczymy wtedy, jak wypadnie. A może jeszcze Ci pokażę z ToolTopu, z tej kamerki ToolTop, surowy plik, jeden do jednego, proszę bardzo, tak wygląda kawałek. Natomiast z P dwa Pro surowy kawałek tak wygląda, proszę bardzo. No a z P dwa kamerki tak wygląda. jeden do jednego, po prostu rozciągnięty. Pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. Tyle. Dzięki wielkie. Na razie.